Słuchajcie, na okładce do tego filmu, na okładce do tego nagrania, do tego live'u jest ciężka jazda sułtańska z XV wieku. Jak może zauważyliście, mają pancerze, mają lance, mają nawet skrzydła na plecach, bo to jest właśnie zaczątek husarii. Wbrew temu, co wam nieustannie kłamią różne komudy, Zienkiewicze, inne takie dziady faszolskie, husaria jest po prostu polską wersją ciężkiej jazdy tureckiej i niczym więcej, i niczym mniej. I tyle. Jest to papugowanie, a nie żaden polski styl. Komuda to nawet mówi, że styl sarmacki to jest strój burgundzki. To jest nieprawda. Burgundzki styl, średniowieczno-nowożytny strój jest czymś zupełnie innym. <clears throat> Sarmacki strój to też jest turecczyzna, bo jak raz sobie wmówiono, szlachta, część szlachty wmówiła sobie, że jest Azjatami, no to poszło po całości po turecku. I to nam nie minęło, słuchajcie. Każdy normalny kraj zachodni jest taki, zabezpieczyć interesy swojej ludności cywilnej, zapewnić dostatek, zapewnić bezpieczeństwo i tak dalej. A styl pod tytułem wojna, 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 będzie wojna, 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 to jest styl turecki, a nie polski, a nie europejski. Także to jest Turcja po prostu, to jest Turcja, to jest Rosja, wojna, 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 wojna. Jedynymi Europejczykami w Rosji to są ci, co mi mówili niet wojnie, a potem dwa słowa. Tak? I zaaresztowali ich nawet za dwa słowa albo za kartkę po prostu. <clears throat> Tak to wyglądało. Także to ten taki styl, że trzeba się zbroić, trzeba, bo ciężkie czasy idą, trzeba się bić, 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 wojna, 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 wojna. To jest styl turecko-rosyjski, to nie jest styl europejski. Europejski styl to jest robić Unię Europejską, robić sojusze, kontrsojusze, wzmacniać się nawzajem, handlować, to jest styl europejski. A wojna, zaraz będzie wojna, zaraz będzie wojna, musimy liczyć na to, że będzie wojna, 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 to jest właśnie to. Bartosiak się różni pod tym względem od Atora, który też zgadł 30 wojen i nie trafił ani razu. Nie, raz trafił, no bo za każdym razem myślał, że będzie wojna, więc raz trafił. Bartosiak przewidział kilkanaście wojen, z których wydarzyła się, przewidział 17 wojen, z których wydarzyła się 18, której nie przewidział. Więc ta różnica, to jest, ktoś ostatnio napisał, że no Bartosiak jest taki, mówi trudnymi słowami i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę to jest po prostu umyty i ogolony, też nie ogolony właściwie, umyty przede wszystkim, umyty Ator, czyli nie kanapą z pierdami w tej kanapie, tylko po prostu umyty, wypachniony Ator. Taka jest jedyna różnica. Ja jestem naprawdę zdumiony, że ludzie tego nie widzą, że ten facet to jest jedna wielka chodząca bomba, która pierdoli, że będzie wojna. Słuchajcie, wojna to nie jest taka prosta sprawa. Na wojnę trzeba dużo pieniędzy. Jeżeli nawet do wojny dochodzi, to tylko wtedy właśnie jak Putin myśli, że będzie łatwo, że Ukraińcy sami mu się poddadzą praktycznie. I to jest właściwie jedyna okazja, kiedy dochodzi do jakiejś wojny. Tak naprawdę wojny są bardzo mało prawdopodobne. Zobaczcie Pakistan i Indię. Cały czas Pakistan, ty, o, ty, India, ty. You will pay for this. No, no, you will pay for this. No i co? No i nic, malutka bitwa powietrzna i pff, zero show. Dlatego zawsze zakładajcie, że wojny raczej nie będzie niż będzie, a raczej wtedy traficie. A takie jaranie się wojną to jest bardzo właśnie słowiańskie, tureckie, rosyjskie, kompletnie to nie jest zachodnie, więc to, że Bartosiak pojechał do USA i uczestniczył w grach wojennych, to jest w miarę zachodnie, ale to, że on wrócił i się jara tymi wojnami i widać, że on nie umie w ogóle myśleć, że słuchajcie, na wojna, na przykład taka wojna o Tajwan. Zarówno USA, jak i Chiny mają za dużo do stracenia. Raczej Chiny liczą na to, że tam odetną Tajwan, Amerykanie mogą wtedy zablokować Malakkę. No i tyle, i nie będzie wojny, no bo tego, no chyba że któraś strona wymyśli już taką broń, że będzie można bezkarnie coś zrobić, no to i wtedy może dochodzić czasem do wojny, że ktoś się przeliczy albo coś. No, więc jeżeli ktoś twierdzi, że wojna będzie, bo ktoś tego chce, nikt nie chce wojny. Myślicie, że Putin chce wojny? Putin nie chce wojny. Putin chce Ukrainy. Jakby mógł ją przehandlować bez wojny, to by tak wolał. Nikt nie chce wojny. Czasem jakiś Słowianin, Turas, Chińczyk albo zachce wojny, bo ma w dupie po prostu własnych obywateli. Ale to rzadko tak jest. Nawet oni rzadko. Więc generalnie stawiajcie na to, że wojny nie będzie. Będzie przepychanka, sabotaż, propaganda, szpiegostwo przemysłowe. To będzie na pewno. Natomiast wojna? Nie, raczej nie. Więc też to jest część, dlatego postanowiłem to zawrzeć w odcinku numer 5, Polska Faszolska, to jest taka typowa sytuacja, że Bartosiak uchodzi nawet za agenta amerykańskiego Przemysłu wojskowego, tym bardziej to jest najbardziej polsko-azjatycki gostek, jakiego w życiu widziałem. To jest śmierdzący sarmacją na kilometry gostek. Wojna, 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 wojna. Można by wojna, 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 wojna. Mógłby to mówić cały czas i to byłby ekwiwalent tego, co on mówi, mówiąc o connectivity i innych takich pierdołach. Trzymajcie, to jest po prostu umyty Ator, bez zapierdzianej kanapy, tylko w eleganckim studiu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Za chwilę coś z innej beczki.